Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Ponownie po kilku tygodniach pojawiliśmy się w Sośnicowicach u kolegi Tomasza Borkowskiego w firmie COBA Diagnostyka, a przyjechaliśmy tutaj, że chcemy nagrać film, w którym zapowiemy inicjatywę, którą tutaj wspólnie z sklepem dla hodowców kropka p l COBA Diagnostyka i tutaj z nami będziemy realizować. A chodzi o to, że kiedy ostatnio Tomasz mówił o tych nowych dwóch takich jakby usługach, które w ramach tego COBA Diagnostyka, tego laboratorium będą realizowane, a mianowicie badanie płodności, sztuczne zapłodnienie i badania poświęcone dopingowi wśród y, gołębi.
Tak jest. Tak, z tym dopingiem to tak jeszcze przerwę, bo tam się Piotrek Musik upublicznił post. Pojawiło się wiele różnych ciekawych komentarzy, za które bardzo dziękujemy. Każdy komentarz, że tak powiem, jest dobry naszym zdaniem. Ja rozumiem, że część osób nie rozumie, o co chodzi w dopingu i być może uważa, że nie ma. Część osób rozumiem, że jest, że tak powiem, chętna, żeby to zrobić. I też rozumiem tą grupę osób, która się po prostu boi, że to się będzie wykrywane.
Jest nieświadoma.
Jest, jest, ale ona jest świadoma jest, że to po prostu to robi i się boi.
Aha.
Dlatego no, uważam, że po prostu ci, co się najbardziej boją, to wiedzą, że jak się za to my weźmiemy, to w końcu zacznie wychodzić. No taka jest prawda.
My tutaj w Czarnej Wodzie, tam gdzie budujemy muzeum, mamy obok taki zrobiony mały klub hodowców i tam będzie, tam jest miejsce na parę dziesiąt osób, także można śmiało będzie przyjechać. My zapowiemy dokładnie, kiedy takie się spotkanie odbędzie i wtedy Tomasz przyjedzie, będzie też można oddać gołębie do y, badania. Będziecie klasyczne badania robili, takie, które robicie.
Tak, ale celem tego spotkania jest jakby chęć porozmawiania z hodowcami, porozmawiania o problemach.
Dokładnie. Ale przy okazji mówię o tych badaniach jeszcze, że będzie można sobie sprawdzić.
Dokładnie. I idea tego spotkania też jest taka, jakby bardziej nie badania, tylko też badania są przy okazji. To jest idea, idea typowo informacyjna.
No to
Także drodzy hodowcy, jeżeli macie jakieś pytania, to będziemy te, te, można te pytania zadawać, czy to czy wcześniej najlepiej do Krzysia.
wcześniej teraz już. Tak jak robiliśmy to kiedyś, kiedyś się spotkaliśmy z księdzem Jerzym Kostorzem odnośnie lotowania gołębiami młodymi. Proszę wysyłać na maila, dzwonić do nas czy do sklepu do, dla hodowców do Krosina. My te pytania wszystkie zapiszemy, które się będą dublować, że tak powiem, zniwelujemy do jednego, zrobimy listę i kiedy będziemy mieli to spotkanie z Tomkiem w Czarnej Wodzie, wszystkie te pytania mu zadamy i liczymy, że odpowiedź Tomek nam na każde z pytań rzetelną, taką dokładną, to będziesz umiał.
No mam nadzieję, że, że będę umiał. Jeżeli nie będę umiał, to po prostu powiem, że nie potrafię, no bo trzeba się przyznać, jeżeli ktoś coś nie wie, to lepiej powiedzieć, że się nie wie, niż po prostu grać wszystko wiedzącego, prawda?
Ale my sobie też te pytania, dzięki temu, że będą wcześniej, będziemy już przygotowani, to będziesz mógł się zapoznać niejako z nimi. To nie jest żaden na punkty teleturniej i ani z wyga-
No nie, nie. Nie no, ja też chciałbym ze swojej strony hodowcom parę rzeczy takich pokazać, które ja u siebie w hodowli wprowadziłem. To nie są, że tak powiem, rzeczy, które ja wymyśliłem, tylko no gdzieś tu podróżując po różnych hodowlach w Polsce czy za granicą, obserwuję, rozmawiam z ludźmi, patrzę, co oni robią, jak to wygląda, opowiem o swoich spostrzeżeniach, pokażę na przykład, jak należałoby przeprowadzić kurację, jak to moim zdaniem zrobić prawidłowo. Jeżeli ktoś ma inne spostrzeżenia inaczej, dobrze, to niech, niech nagra film, niech pokaże, niech zrobi. A jeżeli ktoś, że tak powiem, ma tylko opowiadać głupoty, to niech się lepiej w ogóle nie odzywa, bo to są komentarze są zbędne.
My takie spotkanie planujemy pod koniec lipca. O dokładnym terminie, godzinie, dacie, gdzie to jest, wszystko poinformujemy u nas na stronie. Pokażemy jeszcze, jak tam wygląda. Także Tomasza zapraszamy.
Tak jak mówię, pytania proszę wcześniej kierować tutaj odnośnie tych spraw, które chcieliby koledzy zadać właśnie i czy o ten doping, czy o te sztuczne, o spadanie, badanie, przepraszam, płodności, inne badania, yy, D N A gołębi, no masę różnych tych wszystkich yy, badań laboratoryjnych, które tutaj koleżanki i koledzy z laboratorium COBA Diagnostyka realizują.
Tak, to
Także na razie,
A tu jeszcze muszę się pochwalić, że mamy nowego członka zespołu.
o, dziewczynę jakąś.
Tak, jest to ptak o imieniu Jaćka.
A właśnie, Jaćka to jest już wiem, to hodowcom się może to nie spodobać, to wręcz jak zdrada, bo to jest sokół, tak?
Tak, tak, to soków zeszliśmy, wchodzimy mocno w sokoły. Mamy pierwszego swojego laboratoryjnego sokoła. No także jakby nas słyszeli hodowcy ptaków drapieżnych czy sów, to też zaczynamy wchodzić w tę tematykę. No szukamy teraz dobrego chirurga. Jeżeli ktoś był z lekarzy weterynarii był zainteresowany, był dobrym chirurgiem, to zapraszamy do kontaktu.
Dobrze, ale chirurg amator nie, nie liczy się, musi być zawodowiec.
Znaczy, no co to powiem, że ja też jestem, ja też bym taki chirurg amator, jeżeli mówimy też o kwestii tego, że kwestii Kataru, bo jeżeli tam, no teraz już kończę kompletować sprzęt, w przyszłym tygodniu go wysyłam, jedziemy tam pod koniec września otwierać firmę, no i docelowo
No bo ja bym chętnie właśnie też, też. Jeszcze raz powiem, Kataru nie chodzi o Katar gołębi, tylko państwo Katar.
tak, tam ma być po prostu, mamy otworzyć klinikę typowo pod sokoły, no i też nie ukrywam, że kompletujemy jakiś zespół, a tam musimy robić wszystko.
Także bardzo dziękujemy, zachęcamy. Mówię, szczegóły wszystkich tych, yy, kiedy się spotkanie odbędzie, te dane będą u nas na stronie. Także dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot.
Ja jeszcze tylko na koniec dopowiem hodowcy, że warto pytać, bo żadne pytanie nie jest głupie, jeżeli ktoś ma jakieś... Yy...
To są, są tylko głupie, nie ma głupich pytań, są tylko głupie odpowiedzi.
Dokładnie, ja postaram się na nie mądrze odpowiedzieć, także zapraszam wszystkich, bo co wiem, to chętnie powiem.
Także bardzo dziękujemy. My dzisiaj trochę może być z dźwiękiem problem, ale myślę, że nie, bo tak czuję, że wieje, ale niestety temperatura jest taka duża, że wewnątrz się nie dało nagrywać.
No nie dało się, nie dało się.
Mimo wszystko myślę, że wszystko będzie dla kolegów zrozumiałe. Dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot.
Do zobaczenia, dobry lot.